Jak odpowiadać na zapytania turystów i używać szablonów wiadomości. W tym odcinku dowiesz się, jak szybko i wygodnie korespondować z turystą dzięki rozwiązaniom w panelu administracyjnym nocowanie kropka p l. Pokażę Ci, jak odpowiadać na wiadomości turystów i korzystać z szablonów. Jak odpowiadać na zapytania turystów? Zakładka wiadomości pełni rolę Twojej skrzynki mailowej i służy do kontaktu z turystami. Widoczne są tam wszystkie wiadomości od osób zainteresowanych Twoją ofertą. Zaloguj się do panelu administracyjnego i wybierz zakładkę Wiadomości. Nowa wiadomość jest pogrubiona i oznaczona czerwonym wykrzyknikiem. Liczba nieodczytanych wiadomości widoczna jest w bocznym menu obok wiadomości oraz w górnej zakładce. Wiadomość, którą otrzymasz, zawiera imię i nazwisko turysty, termin, którego dotyczy zapytanie, liczbę dorosłych, liczbę dzieci, datę wysłania wiadomości oraz treść. W przypadku, gdy jest to pierwsza wiadomość odnośnie danego zapytania, istnieją dwie możliwości odpowiedzi. Pierwsza – odpowiedz potwierdzając dostępność oraz druga – odrzuć, używając szablonu odmowy. Klikając w odpowiedni przycisk nastąpi przekierowanie do okna odpowiedzi, gdzie możesz wpisać własną treść wiadomości. Pamiętaj, że do każdej wiadomości można dodać załącznik. Aby wysłać wiadomość do turysty, kliknij czerwony przycisk Wyślij wiadomość. Jeśli prowadzisz już korespondencję z turystą i chcesz odpowiedzieć, wybierz konkretną wiadomość ze skrzynki. Odpowiadając, możesz skorzystać z szablonu wiadomości lub wpisać własną treść. Pamiętaj, nigdy nie pozostawiaj turysty bez informacji zwrotnej. Nawet jeśli w danym terminie nie masz dostępnych wolnych noclegów, odpowiedz szablonem odmowy. Warto jest poinformować o tym turystę, bo być może w przyszłości zechce zarezerwować u Ciebie inny termin. Jak wyszukiwać i filtrować wiadomości? Możesz wyszukiwać wiadomości według terminu przyjazdu i lub wyjazdu oraz podanych turysty. Na stronie możesz wyświetlić dziesięć, dwadzieścia lub pięćdziesiąt wiadomości. Filtry pomogą w wyszukiwaniu wiadomości bez odpowiedzi, nieprzeczytanych lub po statusie rezerwacji, na przykład z opłaconą zaliczką. Dodatkowo wiadomości oznaczone są kolorami. Zielonym, jeśli posiadasz wolne noclegi w danym terminie. Czerwonym, jeśli termin jest zajęty. Te informacje pobierane są automatycznie z kalendarza dostępności. Fioletowym, kiedy turysta wysłał prośbę o wystawienie zaliczki zadatku. Błękitnym, kiedy turysta opłaci zaliczkę zadatek. Szarym, kiedy zapytanie dotyczy przeszłej daty i jest to ogłoszenie archiwalne.
Szablony odpowiedzi. Aby usprawnić proces odpowiadania na zapytania turystów, możesz skorzystać z gotowych szablonów wiadomości lub stworzyć własne. Pokrótce przedstawię Ci dostępne szablony. Na przykład posiadamy wolne pokoje. Domyślny szablon powitalny. Wiadomość potwierdzająca dostępność wolnych noclegów w danym terminie, do której wystarczy dopisać konkretną ofertę. Brak wolnych miejsc. Nawet jeśli masz zajęte wszystkie noclegi w terminie, o który pyta turysta, z grzeczności i szacunku powinieneś odpowiedzieć na jego zapytanie. Wystarczy wtedy skorzystać z tego szablonu i krótko odpowiedzieć: przepraszamy, ale w danym terminie nie mamy wolnych miejsc. Wstępna rezerwacja. Jest to szablon, za pomocą którego możesz zaproponować turyście swoją ofertę. Informacje dotyczące przedpłaty, kwota za cały pobyt, wysokość zaliczki zadatku i czas na dokonanie płatności zostaną automatycznie zaciągnięte z ustawień i cennika. Oczywiście możesz edytować te dane. Do wiadomości możesz dodać także dodatkową treść. Potwierdzenie rezerwacji. Powiadom turystę o odnotowanej rezerwacji i prześlij potwierdzenie przedpłaty. Właśnie odnotowaliśmy wpłatę za Państwa rezerwację w naszym obiekcie. Dziękujemy. Przypomnienie o noclegu. Przypomnij turyście o rezerwacji pobytu. Podaj dokładny adres i wskazówki dojazdu. To dobry sposób, by zapewnić swoich gości, że oczekujesz ich przyjazdu. Każdy z szablonów możesz dowolnie edytować. Wystarczy, że klikniesz Zmień szablony w oknie odpowiedzi. Zostaniesz przekierowany do ustawień szablonów. Pojawi się lista dostępnych szablonów. Nazwa, treść, ikona koperty oznaczająca, że szablon jest używany w sekcji wiadomości oraz ikona kalendarza, szablon używany w sekcji kalendarz dostępności, a także opcja edytuj. Masz również możliwość dodania własnych szablonów odpowiedzi. Wpisz nazwę szablonu, treść wiadomości, ewentualnie dodaj do szablonu załączniki. Potwierdź czerwonym przyciskiem Dodaj. Możesz również przygotować domyślną stopkę z podpisem i danymi kontaktowymi, aby za każdym razem nie wpisywać tych danych do wiadomości. Pamiętaj, jeśli chcesz pobierać przedpłaty od turystów, wystarczy raz uzupełnić dane obiektu i podać numer konta bankowego. Nie możesz takich danych umieszczać bezpośrednio w treści wiadomości. Więcej na temat ustawień dotyczących przedpłat online dowiesz się z odcinka Jak korzystać z przedpłat online w nocowanie kropka p l. To już wszystko na temat prowadzenia korespondencji z turystami i korzystania ze skrzynki odbiorczej. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.